Studio Telewizji Kujawy, witam Państwa bardzo serdecznie i z wielką przyjemnością przedstawiam mojego dzisiejszego gościa, pani Magdalena Nowak, radna Rady Gminy we Włocławku, ale także, a może przede wszystkim pełnomocnik wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw zrównoważonego rozwoju. Witam serdecznie.
Witam Pani redaktor, witam szanownych Państwa.
Kiedy zaczęła się Pani praca społeczna, praca w samorządzie gminy Włocławek?
Praca w samorządzie gminy Włocławek, no to tutaj są wybory samorządowe 2018. Nigdy wcześniej nie przypuszczałam, że mogę być radną gminy Włocławek. Ta decyzja padła nagle. Przyszli do mnie sąsiedzi, poprosili mnie o to, abym startowała i żebym ich reprezentowała w gminie Włocławek. I tak się stało. Bardzo się cieszę, że jestem radną gminy Włocławek, tutaj okręgu Pinczaty, bo mieszkam na Pinczacie i Warząchewki Polskiej.
A proszę powiedzieć, czym się Pani wcześniej zajmowała?
Czym się wcześniej zajmowałam? Wcześniej nie pomyślałam, że moje życie może się potoczyć tutaj w pracy w samorządzie, w służbie dla dobra mieszkańców. Moje doświadczenie zawodowe jest naprawdę różne. Jako że skończyłam technikum odzieżowe, swoje początki kariery zawodowej zaczynałam w zakładzie odzieżowym. Wcześniej pracowałam po skończeniu szkoły średniej jako sprzedawca, potem poszłam do zakładu odzieżowego, więc od podstaw mam...
Praca od podstaw, że tak powiem.
Praca od podstaw, dokładnie, praca od podstaw, więc przeszłam przez tutaj produkcję, bo to praca w zakładzie odzieżowym jest bardzo ciężką pracą.
Nie
Ja zaczynałam jako tutaj pomoc brygadzisty, specjalista do spraw jakości, więc już sprawdzałam poszczególne etapy produkcji danych rzeczy. Potem ukończyłam zarządzanie zasobami ludzkimi i ten temat jest mi bardzo cenny i ważny dla mnie, ze względu na to, że uważam, że w każdej organizacji, czy to jest organizacja w samorządzie, czy to jest organizacja pozarządowa, czy inne grupy społeczne, które tworzą małe i średnie przedsiębiorstwa, to ludzie tworzą wszystkie te komórki i to jest najważniejsze dla mnie. Inwestycja w kapitał ludzki, w ludzi, to jest najważniejsza rzecz, jaka może być. Przede wszystkim w małych przedsiębiorstwach i w dużych przedsiębiorstwach, gdzie kiedy doceniamy daną osobę w danych dziedzinach w ogóle podczas pracy i ona czuje się doceniona, to już Dla tych osób jest bardzo ważne i to ona nam buduje całą organizację.
A jak się Pani poczuła w takim gremium, jakim jest Rada Gminy Włocławek, gdzie oczywiście oprócz takich osób jak Pani, które po raz pierwszy pojawiły się w tym składzie Rady, no są osoby już niezwykle doświadczone, które od lat pełnią takie funkcje. Czy mogła Pani liczyć na jakąś pomoc starszych koleżanek, kolegów, czy wręcz przeciwnie, ponieważ ten polityczny układ sił nie był dla Pani specjalnie korzystny?
Tak, nie był za bardzo korzystny ze względu na to, że ja startowałam z listy Prawa i Sprawiedliwości, z komitetu. I tylko jako mi jedynej osobie z tego komitetu udało się uzyskać mandat. Były dwa pozostałe komitety i osoby niezależne, które startowały, więc stwierdziłam, że dla dobra tutaj ludzi, którzy we mnie uwierzyli, którzy mi zaufali, będę się kierowała tym, żeby przyłączyć się do klubu, gdzie jest większość osób, gdzie te osoby wskażą mi, jak podejmować odpowiednie decyzje, które pomogą mi zaklimatyzować się, przy których będę mogła się uczyć bycia radną, bo jest to dla mnie, nie ukrywam, nowa funkcja, gdzie ja cały czas się uczę i to podkreślam. Mam duże zaangażowanie, gdzie starsi koledzy też podsuwają mi, dają mi wskazówki, jak postępować. Czasami moja młodość i taka, że jestem czasami narwana, też koledzy mówią spokojnie, to jest jednak samorząd, to jest praca administracyjna, pewne rzeczy muszą po kolei następować, tak?
Ale trzeba przyznać, że poszła Pani dość szybko dalej, ponieważ od pewnego czasu zaczęła się Pani pokazywać w towarzystwie, no nie mniej, nie więcej, tylko Pani Anny Gembickiej, która jest osobą coraz bardziej znaną nie tylko tutaj w naszym regionie. Od niedawna pełni funkcję wiceministra w Ministerstwie Inwestycji i Rozwoju. Wcześniej była bezpośrednią współpracowniczką premiera Mateusza Morawieckiego i właśnie ona przed panią pełniła funkcję pełnomocnika wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw zrównoważonego rozwoju. Proszę powiedzieć, jak zaczęła się ta wasza znajomość? Dlaczego jesteście obie tak blisko siebie i dlaczego to właśnie pani przejęła po pani Annie, pani minister Annie, tę zaszczytną, aczkolwiek chyba niezbyt, znaczy niepłatną funkcję u boku pana wojewody Mikołaja Bogdanowicza?
Tak, jak najbardziej tutaj zgodzę się z panią redaktor. Funkcja pełnomocnik wojewody do spraw zrównoważonego rozwoju jest to funkcja, za którą nie dostaję wynagrodzenia. Jest to na zasadzie wolontariatu.
I grubo, grubo to podkreślmy, bo wiele osób przychodzi z różnymi rzeczami i nawet z zarzutami, że mam za to płacone. Nie, drodzy Państwo, ja jestem od samego początku społecznikiem w wielu dziedzinach i również tutaj funkcja ta jest kontynuacją prowadzoną przez panią Annę Gembicką, panią minister teraz Annę Gembicką, która również nie dostawała za to wynagrodzenia, więc to jest kontynuacja tych działań. Jak poznałam się z panią minister? Podczas kampanii samorządowej dostałam zaproszenie również z koleżanką, która startowała również z listy Prawa i Sprawiedliwości, na spotkanie z kołami gospodyń wiejskich. I tam zobaczyłam panią minister, panią sekretarz wtedy, w obecności pani poseł. I muszę powiedzieć, że już wtedy mnie pani minister zafascynowała swoją osobą, przede wszystkim takim podejściem do ludzi. Nie wywyższała się, normalnie rozmawiała, była taka dla ludzi, dla ludzi. Kontakt bezpośredni był bardzo pozytywny. Podpowiedziała kilka rzeczy, czym można się sugerować, gdzie można uzyskać środki, co można zrobić dla społeczności lokalnej, gdzie to jest bardzo ważne, bo ja nie miałam takiej wiedzy wcześniej. Po wyborach, po uzyskanej informacji, że już jestem radną, postanowiłam odezwać się do pani minister. I ta odpowiedź była bardzo pozytywna. Spotkałyśmy się raz, spotkałyśmy się drugi raz, zaczęłyśmy współpracować. I ta współpraca, muszę powiedzieć, pokazała mi nowe oblicze, jak może wyglądać praca osoby, która współpracuje z panem premierem, jest we Warszawie, jest bardzo blisko podejmowanych decyzji dla naszego państwa, a jednakże poświęca tyle czasu dla naszego regionu, dla ludzi, dla których ona daje w ogóle im możliwości. To jest bardzo, dla mnie było bardzo urzekające i uczę się tych zachowań cały czas, gdzie cieszę się, że mam taką osobę, która jest dla mnie autorytetem w tych działaniach, bo kontakt bezpośredni z osobami, które są na dole, nazwijmy to tak na dole, które nie mają bezpośredniego wpływu na podejmowanie kluczowych decyzji dla państwa, ale słuchanie ich, pomaganie im, po raz kolejny powiem, słuchanie, słuchanie i słuchanie ich głosu jest bardzo ważne. Jeśli są możliwości, pani minister zawsze pomaga w realizacji różnych przedsięwzięć, naprawdę. Tutaj ostatnio mamy do czynienia z pomocą w uzyskaniu środków na remont dachu w naszej katedrze, ale również to są małe inicjatywy oddolne od zorganizowania jakichś dożynek, pomoc w napisaniu wniosków odnośnie strojów dla kół gospodyń wiejskich, No, tych inicjatyw takich społecznych, oddolnych jest bardzo dużo, w czym pani minister angażuje się. Więc dla mnie to jest bardzo pozytywny przykład.
Przejdźmy jednak do tego, czym zajmowała się pani minister wcześniej, a co teraz pani w niejako naturalny sposób po niej przejęła, czyli do tej funkcji pełnomocnika wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw zrównoważonego rozwoju. O co chodzi tak naprawdę?
Ja powiem, że dla mnie to jest taka funkcja, która daje możliwości dla naszego regionu, czyli przede wszystkim informowanie mieszkańców naszego regionu o możliwościach, z jakich mogą skorzystać, bo to jest bardzo szeroki wachlarz. Bardzo szeroki wachlarz, ale dostęp do wiedzy i dostęp do możliwości jest bardzo ograniczony, mimo że mówimy, że jest duży. Więc już na zaproszenie pani minister Anny Gembickiej w poprzednim tygodniu wzięłam udział w szkoleniu, które organizowało Centrum Projektów Polska Cyfrowa, która na tym szkoleniu dowiedziałam się o możliwości dla cyfryzacji GOK-ów. Już teraz zachęcam wszystkie gminne ośrodki kultury do zgłaszania swojej deklaracji wzięcia udziału w tym projekcie. Jest to dla mnie nowy obszar cyfryzacji i dowiedziałam się również na tym szkoleniu, że mamy 73 obszary NUTS tak zwane, gdzie w województwie kujawsko-pomorskim jest 5 takich obszarów. Z każdego obszaru będzie wyłaniany beneficjent z doświadczeniem oczywiście z tego obszaru cyfryzacji. I ten beneficjent będzie miał za zadanie przeszkolić oczywiście chętne GOKi, które chcą, między innymi GOKi, które chcą wziąć udział w tym projekcie, z kompetencji cyfrowych, tak? Tam mamy różne obszary, w zależności od kreatywności tutaj osoby, która będzie pisała ten projekt, gdzie kadra...
Ale tu chodzi, przepraszam, że jak wchodzę słowo, ale chodzi o wyrównywanie tych różnic między rozwojem poszczególnych obszarów w Polsce, czy przede wszystkim, tak?
Tak, jak najbardziej.
O to.
Tak, jak najbardziej, aby tutaj nasz region no, był bardziej, dawał większe możliwości niż do tej pory. Wyrównywanie tych szans jak najbardziej, zdecydowanie w 100% się z tym zgadzam.
Bo rozumiem, że cyfryzacja jest tutaj jednym z wielu elementów, tak?
Jednym z kluczowych elementów, tak.
A co jeszcze?
Tutaj już podjęłam działania i uczniowie z zespołu szkół technicznych wzięli udział w takich zajęciach programowania robotów przemysłowych, gdzie jako jedni pierwsi z naszego regionu mogli wziąć udział w takich zajęciach w Pomorskiej Strefie Gospodarki w Gdańsku. Więc bardzo się cieszę, że tutaj reprezentacja Włocławka i naszego regionu pojechała i mogła wziąć udział w takich zajęciach. Mam nadzieję, że to nie były ostatnie zajęcia i tutaj będziemy z tą specjalistyczną strefą pomorską współpracowali nadal. Więc tutaj na pewno wyrównywanie tych szans, jeśli chodzi o poziom edukacji, działanie na rzecz Odpowiedzialnej strategii, wyrównywanie szans między tutaj obszarami wiejskimi, dostęp tej wiedzy do tych obszarów. Tutaj również jestem w rozmowach z wójtami, burmistrzami, jakie oni również mają potrzeby, bo to jest bardzo ważne, żeby pomóc obszarom wiejskim podnosić ich potencjał.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Dziękuję serdecznie Państwu. Pani Magdalena Nowak, radna Rady Gminy Włocławek, ale również pełnomocnik wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw zrównoważonego rozwoju, była dziś gościem studia Telewizji Kujawy. Dziękuję ślicznie i zapraszam na ponowne spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie. Z miłą przyjemnością jeszcze raz odwiedzę Państwa.